Witam serdecznie Skorpiony na czytaniu tygodniowym. Zobaczmy, co też energie przygotowały dla naszych skorpionów na ten tydzień. Jakież to energie dla naszych skorpionów na ten tydzień lecimy, kochani. Co dla skorpiona? Siła tworzenia. No nie byli, nie, po prostu skorpion by nie był sobą, jakby sobie czegoś nie władował. Mimo że jest optymizm, mimo że jest fajnie, siła do budowania, no to na chwilę bum, ach, i dół. I dół. Wiele skorpionków myśli o romansach. Wiele, i to wiele bym powiedziała. Wiele skorpionów myśli o romansach. I tu są dwie bajki, moi drodzy, jeżeli chodzi o skorpiona, bo to jest tak, skorpion się kuje, jeżeli chodzi o pracę, ale skorpion nie jest pewny, obserwuje swojego nowego partnera, o tak bym powiedziała, albo kandydata, kandydatkę na partnera bardzo mocno obserwujecie w tym tygodniu. I powiem szczerze, moi drodzy, że chyba blado wypada, jeżeli chodzi o, bardzo blado wypada, jeżeli chodzi o przyszłość. Myślę, że osoba od serca, poprzednia, czy jeszcze z którą, czy jesteście, ale z kimś tam sobie urzędujecie z boku, drogie skorpionki, no to chcę powiedzieć, że tutaj bardziej wypada osoba poprzednia lepiej, kandydat, kandydatka, znaczy kandydat, osoba, z którą byłyście, czy jesteście jeszcze, ale gdzieś tam tutaj jest, powiem tak, wiele skorpionów uważa, że nowa miłość to nie wypał, o tak bym powiedziała, i to jest kucie swojego losu, tutaj jest pójście po rozum do głowy, obserwowanie kogoś stałego, kogoś, kogo kochacie, żona, mąż, partner, partnerka, odwrotnie, odwracają się role, o tak bym powiedziała u Was, drogie skorpionki, lub zupełnie inaczej, może być to dualnie, także, znaczy, że to ktoś Was tak odwrotnie, jeżeli to ktoś Was skrzywdził w jakiś tam sposób i poszedł sobie, no to tutaj jest odwrotnie, że ktoś Was obserwuje tak, ale ogólnie, jeżeli jest, miałabym powiedzieć o energię, to jest piękna energia, czyli budzicie się, z czegoś wyszłyście, jest jakaś iskierka nadziei, tu jest siła, to jest takie stworzenie siebie. No na chwilkę jest takie zatrzymanie, ale to jest tylko w waszej głowie i tutaj później jest taki wystrzał, wow, ja się muszę budować na nowo, czyli ogólnie energetycznie w tym tygodniu skorpiony super, ja bym powiedziała super, hiper, ekstra. Jeżeli chodzi o pracę, to takie obserwowanie samego siebie, jak pracuję, tak jak pracuję, jak tworzę, jaką mam energię, czyli ale jest to energia bardzo mocno wzrostowa, bym powiedziała, bo ona jest zgodna z wami, tylko że tej energii, takiej waszej energii jest bardzo, bardzo dużo. Tutaj była dziewiątka kielichów, dziesiątka kielichów, królowa kielichów, as kielichów, czyli tego jest bardzo, bardzo dużo. To jest pozytywne, bo to są dobre karty, tylko chociaż też bym nie mogę się tutaj, słuchajcie, do niczego doczepić, bo Mamy tutaj trzy, mamy tutaj ósemkę denarów i trójkę denarów i siódemkę denarów, czyli to podłoże całkiem nie jest złe u Was, tak? Czyli takie tworzenie. Na płaszczyźnie emocjonalnej super bym powiedziała, na płaszczyźnie, słuchajcie, jeżeli chodzi o finanse, o takie sprawy bytowe, myślę, że nieźle, nawet wręcz bym powiedziała, że obserwowanie, jak to podnieść, jak to szybko przełożyć, jak to szybko przemielić, jak to przetworzyć na pieniążek i jak to szybciej ułożyć, tak? Jeżeli chodzi o jakieś sprawy zaległe, myślę, że będzie w ogóle w tym tygodniu będzie bardzo, tutaj u skorpionów będzie bardzo będą dominowały uczucia, emocje, tak jakby porównywanie czegoś, co było z tym, co jest, tak, lub z tym, co będzie i takie zastanawianie się i myślę, że tutaj, myślę, że to, co było wcześniej, lepiej wypadnie niż to, co było, to, co jest w tej chwili lub to, co ma szansę zaistnieć w przyszłości, tak bym to powiedziała, moi drodzy. I pójście z nowym kielichem, ale tak jakby pójście z nowym kielichem, ale do tego, co stare, a nie do tego, co nowe, moi drodzy, tak bym powiedziała, jeżeli chodzi o Was. Słuchajcie, macie spełnienie, czyli decyzje, jakie podejmiecie w tym tygodniu, moje drogie skorpionki, czy odnośnie uczuć, czy odnośnie pracy, czy odnośnie tworzenia czegoś, czy tego, co zaobserwowałyście i chcecie to wdrożyć w swoje życie, to macie na to zielone światełko. Poza tym tutaj gdzieś tam góra czuwa nad wami i jesteście, słuchajcie, bardzo, bardzo zadowolone. A poza tym chcę wam powiedzieć, że jeżeli wychodzi gwiazdeczka i mamy tutaj wodnika, no to chyba ostatnia szansa dla was, żeby powiedzieć wracam, tak, wracam, jestem, przepraszam, o tak. Jeżeli chodzi o to, lub odwrotnie, bo to może być tak, że to wodnik wraca do was i mówi przepraszam, zbłądziłem czy zbłądziłam, tak i jesteśmy razem, bo karty są dualne, ale tutaj Państwo musicie pod siebie to podłożyć. Piękne energie, słuchajcie. Jeżeli chodzi o zdrówko, <clears throat> to bym powiedziała, że to nie wy chorujecie, no ale jeżeli to już jeżeli bym miała powiedzieć, że to wy chorujecie tutaj w tym tygodniu, no to tutaj może być tylko bolą mnie plecy, bolą mnie plecy i boli mnie tyłek. Dosłownie boli mnie tyłek i boli mnie oko, czyli coś się z okiem zadziewa, z oczami się coś zadziewa, no i z tyłkiem i kręgosłup. Nie wiem, czy słuchajcie, czy macie taką pracę, czy coś się dzieje, czy źle będziecie spały, czy, ale bardziej mi się tutaj z tym, najbardziej mi się tutaj, moi drodzy, z tym kojarzy. Jeżeli ktoś chce iść na jakiś zabieg, to myślę, że tylko upiększający, nie jak bardziej taki estetyczny niż jakąś ciężką chorobę, że będą jakieś ciężkie zabiegi tutaj u skorpionów, odwrotnie. Ale macie tak wielką siłę, jesteście tak emocjonalne, ale też jednocześnie takie wszystkie macie, słuchajcie, przepiękne trygony są To, czym jesteście obłożone, to i siłą, i tymi trygonami takimi bardzo, wszystkie trygony wokół Was, ale bardzo pozytywne. Jedynie tutaj, co bym mogła się przyczepić, to jest takie na chwileczkę, że co ja zrobiłem, co ja zrobiłam, taka wielka, ale to jest taka olbrzymia taka kula, tak jakby nazbierało się tych emocji i takie skonfudowanie się, co ja zrobiłem, co ja narobiłam, tak? I takie pójście, myślę, że pójście po rozum do głowy i z wielką emocją powrót do czegoś, co było stabilne, do czegoś, co było dobre, do czegoś, co było piękne, bym wręcz powiedziała. No i myślę, że macie faktycznie, tu macie ostatnie, ostatnie światełko, taki cyk do tego, żeby wrócić, żeby odwrócić bieg wydarzeń, moje drogie skorpiony. Tak to widzę, moi drodzy. A poza tym jest kucie swojego losu. Co zrobicie w tym tygodniu, to będzie skutkowało, myślę, że w bardzo pozytywny sposób dla Was na przyszłość. Także tak to widzę. No i powodzenia życzę. Pozdrawiam, kochani, serdecznie. Buziaczki, hej, pa.